Pozbierać te informacje w jedną spójną całość i wyciągnąć wniosek, jak będzie grało Virtus Pro w trakcie tej rundy pistoletowej. Myślę, że też będzie to takie spotkanie, które często będzie kazało nam trochę poczekać na rozstrzygnięcia. Wiemy, szczególnie w przypadku tej pierwszej połowy na Anubisie, że Virtus Pro będzie przeciągało tę rundę, będzie korzystało z tego, co oferuje każda kolejna runda, czyli tych sto piętnaście łącznie sekund na wykonanie akcji, ale gdy już podchodzą, gdy już próbują, no to często nie ma możliwości na walkę. Tak było w przypadku pierwszego napotkanego rywala. Floppy wykasowany, ale Lisz błyskawicznie odpowiada i mamy wyrównanie czterech na czterech.
No i teraz oczywiście bombsite będzie przejmowany. Nie będzie kłopotu z podłożeniem bomby. Gracze Complexity muszą teraz poczekać na tego, który będzie podchodził od maina. Tam jest ustawiony Grim, za chwilę będzie miał pozycję, by walczyć, ale też i terroryści mieli czas, by się przygotować. No to jest też moment, gdy oni muszą zareagować może jakąś ofensywą w pewnym momencie, bo na tych pozycjach, no pytanie, czy chcą czekać do samego końca, czy w końcu jednak też będzie wyjście jednego zawodnika. Na razie, no też zgrupowanie blisko siebie w bombsite, tu może być sporo chaosu, jest to wyjście Complexity, ale są też eliminacje od terrorystów, odpowiedź od graczy grających po stronie C T i zostaje tylko Fame, bomba tyka coraz szybciej. Fame na razie bejtuje, wie, że tu jeden będzie wcelowany, Fame nic z tego nie będzie i co więcej, ta paka też była podłożona, mam wrażenie, za bombsite'em, więc Fame miałby tu bardzo utrudnione zadanie, nawet gdyby fragował.
Tak jest, no nie wiem, jaką tak naprawdę strategię mógł jeszcze obrać ostatni żyjący zawodnik V P, bo koledzy wysypali się w sajcie i faktycznie to miejsce podłożenia bomby, fakt, że było dwóch rywali do pokonania, to, że J T cały czas straszył, cały czas wyjeżdżał gdzieś w stronę przeciwnika. Bardzo nieciekawa sytuacja. No i ta runda pistoletowa, mam wrażenie, że też miała kilka swoich etapów, bo najpierw w tym retake'u bardzo nieskutecznie próbowali doskoczyć do bombsite'u zawodnicy Complexity. Dużo nieskuteczności, ale gdy już poprawili swoje celowniki, nastawili je, no to bardzo szybko rozprawili się z ekipą Virtus Pro. Myślę, że samo V P też tym faktem może być zaskoczone, ale była podłożona bomba. Próbujemy zatem na forsie. Są cztery Galile, jest tek u Jame'a, by mieć więcej granatów main z eliminacją, ale tutaj Elish od razu korzysta z tego, jaki plan miał zarówno on, jak i Floppy, czyli dwójkowe wyjście mainem w stronę wody, w stronę kanału. No i przewaga po stronie Complexity.
I bez wątpienia to wyjście to jest plan na początek spotkania. Grali to w rundzie pistoletowej, zagrali to też i teraz. Smoke dorzucony po drugiej stronie mapy, więc terroryści, no właśnie, albo będą czekać, albo będą ryzykować. Norbert, zobaczmy. On tak naprawdę tego smoka chce wykorzystać. Przebija na drugą stronę, teraz obrócił się jeden z zawodników, to był Grim, ale Norbert i tak no to, to całe zdarzenie wykorzystuje, bo to jest jeden za jednego. Trzech na dwóch i trochę więcej zamieszania pojawiło się, to też ważne dla Virtus Pro. To jest to miejsce, które można wykorzystać. Jame tam był zauważony, wydaje się, że nie. Tam będzie... Czy podchodził od wody? No na razie tak się ustawia, czeka jeszcze na samego elektronika, który rotuje z paką na plecach i tak, od strony łącznika teraz będą próbowali podchodzić. Widzieli tam na pewno jednego zawodnika, przecież Norbert był likwidowany. No i to jest może też taka eliminacja, której będą szukać, żeby dwójkowo wyjść na tego jednego zawodnika, no i być może nawet już przejmować bombsite.
Bardzo, bardzo ważny będzie ten pierwszy kontakt Halzerka. Z tym są problemy. Już jest oczywiście namierzony. Wykorzystuje to Elektronik. A zatem dwóch na dwóch, ale teraz J T, piękne skany po tym dorzuconym smoku. Musi plantować w tym momencie pakę Elektronik. Wie, że będzie miał chwilę, wie, że tam leży ten smoke, że też J T no nie będzie liczył na kolejny łut szczęścia, na jakiś heroiczny wyjazd. Poczeka na dołączenie kolegi, także zarówno prowadzący z R P A, jak i Elish już w tym bombsite, no i szukają Elektronika. Zaraz będą o wszystkim wiedzieć, no bo nie było zbyt wielu dróg do schowania się przez Elektronika i J T to finalnie wykorzystuje. Będzie dwa zero, doskonałe wejście w to spotkanie. Znać, że jest tutaj tak blisko. Jeszcze smoke od prowadzącego ekipy Complexity. Spokojnie, spokojnie, czeka na swojego rywala Complexity. Nie do końca spokojny Elish może, bo on znowu jakby chciał zawsze pokazać, że jest krok przed rywalem, że jego myśli, że jego działania wyprzedzają wszystko to, co chce prezentować Virtus Pro. No i to po raz kolejny się sprawdza. pięć na trzy. I co jeszcze zrobi Virtus Pro, jeżeli w ogóle coś zrobi, bo no tak patrzę na to, co w tym momencie prezentuje drużyna atakująca. Zawodnik z bombą się wycofuje, wycofuje się z kanału. Także Fleet, czy na ostatnie sekundy pod bombsite'a, czy może jednak chowamy głowę w piasek i czekamy na kolejną rundę. Ta druga opcja będzie w tym momencie prawdziwa. Z jednej strony ciężko się dziwić, bo są dwie straty, niczego sobie Virtus Pro w tej rundzie nie otworzyło, natomiast no dobrze wiemy, że w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, gdyby grały inne drużyny, No pewnie ta próba jeszcze by się pojawiło, ale pojawiła. Natomiast Virtus Pro do tego worka wrzucić nie możemy. Jeżeli szybko czegoś konkretnego nie zrobi Complexity, to chyba trzeba będzie się wycofywać.
No ale to już takie pozycje, decyzja chyba była podjęta chwilę wcześniej, że będą walczyć, zobaczmy, czy to cokolwiek da, bo no powiem szczerze, nie podoba. Nie podoba się to, co robią aktualnie gracze Complexity. Mieli jeden granat błyskowy i tak jak powiedziałeś wcześniej, brak defa. Naprawdę to musieliby zagrać perfekcyjnie, a tu e, mijaneczka, kto na tym zyska? Ostatecznie Elish zdobędzie eliminację. No ale to i tak dwa zestawy zachowane. No, gdyby odpuścili tak naprawdę z tymi karabinami, e, wyglądaliby w rundzie następnej bardzo solidnie, bo zagraliby sobie po prostu fulla, gdzie te karabiny byłyby uzupełnione także o sporą liczbę granatów. Ustawienie jest z jakimś pomysłem. Floppy po raz kolejny po flashu, ale zobaczmy, już raz wtedy akurat z M cztery przebijał Smoke'a, skończyło się podobnie, czyli jednak gracze V P byli przygotowani, byli ustawieni w jakimś stopniu antyflash. No i tu będzie tylko trudniej, ruszają, chociaż J T świetny strzał, on dzisiaj jest w formie. J T! Jeszcze jedna eliminacja i tam naprawdę widziałem szansę, by kasował Norberta, bo ten przecież tak mocno poobijany.
Ale czeka, czeka w tym momencie Grim bardzo blisko swoich oponentów, tak samo jak Hallzerk, czy jeszcze jakiś frag, czy no taka zaczepka, która dałaby wyrównanie, dałaby możliwość walki. No okej, nie ma fraga, ale takie strzały na pewno wiele dają.
Ojej, oj!
Jeszcze Jame uraczył swojego kumpla zaczepnym podnóżkę. No, wyleciał faktycznie, nie wiem, czy był z tego zadowolony zawodnik Virtus Pro.
No nie!
Na pewno, na pewno jest zadowolona ekipa Complexity. Norweg w dobrym momencie, to też daje możliwość, żeby wyjść do bombsite'u, ale zaskakuje pozycja Fame'a, który no, dubluje miejsce, w którym był jeszcze niedawno kolega z A W P. Fame po raz trzeci. Tej rundy już nic absolutnie nie będzie, a Fame jeszcze może tutaj zmierzać się po pięć eliminacji. Jest blisko Grima, może za moment zdziwić się Grim, jak skutecznie wykończy tę rundę. Czy Fame, czy ktokolwiek inny, wszyscy po stronie Virtus Pro byli na tę eliminację gotowi. Runda wygrana na czysto. T M B zawodnicy Complexity, dwójkowo od longa, dwójkowo od kanału w stronę Cave'a. Być może za moment taki atak z domknięciem zobaczymy. No i to widmo ostatniej szansy, bo tutaj naprawdę za moment może zrobić się bardzo nieprzyjemnie, choć jeszcze gra na czas ekipa Complexity, ale proszę, jeden prosty flash i od razu wiesz, co się dzieje, bo przestraszeni zawodnicy Complexity skanują, ale teraz już musi być ta decyzja, musi być to wejście.
Zdecydowanie tak, no ta defensywa tak już raz wyglądała, ale teraz te granaty faktycznie przeszkadzają, chociaż Jame i tak trafia. Jeszcze czekamy na Eliża, ale to jest jeden na czterech, osiemnaście sekund do końca, no to nie jest możliwe, chociaż Eliż, on potrafi czynić cuda, teraz jednak moment, by antyterrorysta zagrał na czas, ale tam faktycznie mało H P ma Norbert, Eliż ma eliminację, jest też ten moment, by podkładać bombę, mało, mało tych sekund, Eliż zaryzykował, niepotrzebnie mam wrażenie, chciał zaskoczyć, ale on też rozgrywał to w końcówce z pistoletem.
W ważnej rundzie nie zdobyć. Tak czy inaczej, dwanaście dziewięć, trzy punkty mapowe od Virtus Pro i proszę, jaka odwaga całego zespołu. Electronic, James, skrót kanału, James po raz drugi, koniec tej mapy jest bliżej niż kiedykolwiek. To musi wydarzyć się teraz. Zwróconej na Jamesa, bo ten strzelił za W P, ale teraz jest ten moment, by uaktywnił się Electronic, no i zawodnik za bombsite'u. Electronic dwa razy na sam koniec i trzynaście do dziewięciu Virtus Pro zgarnia pierwszą mapę na otwarcie turnieju w Arabii Saudyjskiej. Też to spotkanie.
No, Grim, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Miał szansę, nic z tego. Tam jednak, wydaje się, że po flashu wychylał, ale przygotowany był terrorysta, ale co teraz daje J T? Po raz kolejny, jeżeli ktoś miał wrażenie, że to tylko kwestia jednej mapy, to jego świetna dyspozycja, no to chyba teraz J T pokazuje, udowadnia, że może to przełożyć także na Dusta.
Ale paka podłożona, więc dalej jest ta kwestia, którą trzeba będzie jeszcze dowieść do końca. No i pytanie, czy J T będzie takim jednostronnym bohaterem, zrobi tu absolutnie wszystko.
Uff.
Cztery fragi już są, jeszcze tylko Fame do odnalezienia. No nie ulega wątpliwości, że runda jest wygrana przez Complexity, bo zacieśniali te pętle dookoła zawodnika V P. Ktoś musiał tę eliminację zdobyć. Finalnie no nie jest to J T, jest to Floppy w tym początkowym stadium rywalizacji. No, snajperka odebrana, Elish też w potrzasku, więc być może żadnej broni nie będzie miała ekipa Complexity już za moment. No było tak ciekawie, bo przecież... No i cóż, kolejny raz Virtus Pro mocniejsze, chociaż teraz wyprzedza ruch przeciwnika Grim. O, już ma tyle fragów na Daście, co na całym Anubisie. Teraz nawet to osiągnięcie przebija, także jeżeli troszkę na siłę, ale no jednak szukamy jakichś pozytywów w tym nieszczęściu Complexity, jak na razie w tym meczu. Może trochę otworzy się na grę Grim. Miejmy nadzieję, że tak będzie. A ze Stanów Zjednoczonych, ale wiedzą praktycznie wszystko zawodnicy Virtus Pro. Oczywiście, teraz jeszcze do nich należy ta decyzja, co w tej rundzie zrobić, ale wejście pod bombsite B, jak oni wymanewrowali w tym momencie przeciwnika. Spóźniony będzie z tą A W P prawdopodobnie Hallzerk. No Grim teraz z eliminacją, więc kurczą się te możliwości ekipy Virtus Pro z drugiej strony, ale no właśnie. Hallzerk nie miał możliwości zdobyć eliminacji, nie ma możliwości wejścia do tego bombsite'u, on musi poczekać na rotację kolegów.
Czekają, czekają dwójkowi antyterroryści od środka, no szczególnie oczywiście Hallzerk. On z A W P przy odbijaniu, no trzeba to rozgrywać wtedy nieco inaczej. Zobaczymy, jak to będą dogadywać. Wyszedł Hallzerk, a po fraga, może też po informację, Fleet trafił dwukrotnie, ale no był ten trzeci zawodnik Complexity, A W P zachowana, punkt będzie. I oby od tego momentu też i Complexity było na tej mapie, bo przez moment mogliśmy mieć wątpliwości, czy faktycznie oni tutaj istnieją jeszcze w tym spotkaniu, pomimo tego, że tych rund do rozegrania jeszcze pozostało sporo. Sajtu, no chyba że tutaj koledzy by zadziałali, ale są jednak kłopoty Virtus Pro i teraz Norbert pędzi w kierunku długiej, co ciekawe.
No a już zbliżają się pod pozycję Jame'a zawodnicy Complexity.
O!
Będzie podjeżdżany zawodnik na screamie. Oj, faktycznie udaje się skasować zarówno snajpera, jak i po chwili Norberta. Jest czas na rozbrojenie bomby, jest Complexity w której części gry. A teraz właśnie z tymi kupionymi karabinami pojawią się pod B.
O, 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 tam fleszek dorzucony. Niewiele widział jeden z zawodników. czterech na trzech przewaga antyterrorystów. To jeszcze walka Jame'a, sporo się dzieje. Jame jednak świetnie wie, że to jest kolejny zawodnik. Jame, ta reakcja jednak nie była już tak dobra i co ważne, tam pozostała paka. O, jeszcze ten smoke dorzucony, rozbity ten granat dymny, chaos, chaos, jeszcze raz chaos. No i co ciekawe, Fleet skasował tam jednego zawodnika, mimo że tej widoczności przecież nie było. Ale też stracił bardzo wiele H P w tej całej konfrontacji, a to jest jeden na dwóch, dużo czasu, no Virtus Pro. Jednak jak się okazuje w tej końcówce ma delikatne kłopoty, mogło kręcić lepszy wynik. No chyba że Fleet zaskoczy. Szansa jakaś jest, no ale nie przy tak ustawionym halzerku.
Complexity chcieli wyłożyć sobie grunt pod ten wyjazd na długą na Norberta, a tak naprawdę dali mu ten piękny prezent w postaci łatwo zdobytych eliminacji, gdy no i tak był przecież poobijany, można było z tego jakoś skorzystać. jedenaście cztery Virtus Pro.
Będą grać swoje, mają świetny wynik, może nawet i teraz to zakończą, chociaż uwaga, właśnie Fame, ta odwaga, ta pewność, zresztą jest tam kolega do pomocy. Świetnie zagrali teraz zawodnicy Virtus Pro, wydawało się, że po takim smoku, tej granatach, że tutaj trzeba odpuszczać, ale nie w sytuacji, gdy V P gra trójkowo na długiej. Oni byli gotowi, by reagować nawet pod takie przygotowanie tego ataku ze strony Complexity. No i proszę, mówiliśmy, powiedziałeś o tym, że no tutaj po tej pace są szanse, by grać, bo są karabiny, ale co z tego?
In the middle with the bomb. Actually, it's about to be four. Liazz here with dualies. He's probably going to get overwhelmed, and he will be. A trade one for one as Dexter shows up. He actually gets two banging headshots, but it's still Henry leaves it at a three versus three. It looks like they want to actually try and fall a little bit back. There's some <laughs> chaos, and they what are they doing here on the FaZe side? They've lost the bomb now. This is madness.
Yeah, I'm not really sure what's going on. I'll be honest with you. It's all over the place. Ropz has got some control of the A sides here, but trying to fend off the heaven position. You can see it's INS being very calm, very controlled. At this point, Karrigan is trying to get the bomb down. It'd be one hell of a clutch. And oh my god, what a shot to kick things off. He had a chance there, Anders. That wasn't bad from the in-game leader. But the round certainly fell apart. It is gonna be that troublesome start we kind of predicted there for FaZe. You can see they look a little bit confused as to what the hell went down there. Should be fine for at least one kill here, but now it gets a bit spicy. The bomb's gonna be planted, and this round is possible now for FaZe.
Oh my god, Dexter's making absolutely sure it doesn't happen. More headshots ringing through. He's absolutely deleted them. That was disgusting from Dexter, because you're not wrong. There was a real chance there.
Kill.
And Broky waiting for him there. Gets the dink, and that was the quick kill while he's trying to get there, I'm afraid. And in we go, popping the smoke in towards the connector.
Uh-oh.
INS has got a lot of work to do here, Anders.
Yeah, well, that's the problem when you're playing essentially two on the A-bomb side. One of them dies. Oh, they're actually not even <laughs> going for the A-bomb side. They could have swung right on in and probably they would have won that. It would have been a one versus five fight. But instead, they've taken the back route to the B-bomb side, and they actually could walk into a bit of a strange crossfire here. I can't believe it, but there is actually a way. Alistair and Vexite could set up a bit of a crossfire, and they might not be expecting it. We're down to thirty-five seconds. It's still a very good round for FaZe, but Molotov to slow them down. Alistair shooting Karrigan in the back just as he was taking the fight, and that's that crossfire I was talking about.
Uh-oh.
Vexite gets another kill. It's kind of falling apart at the seams here. What's happening? FaZe, no bomb plant yet. They're finally gonna get a Molotov down. I think they finally realized what was going on, but it's another loss. Broky is dead, and just like that, FlyQuest have picked up the round. Unbelievably so.
Yeah, Alistair had to hit that second shot. They were doing well with those crossfires once again, but Vexite, he's in a very difficult spot here, Anders. He'll throw the incendiary in towards heaven, but uh, with the bomb planted in a pretty difficult spot, they'll probably take him down before he even gets close to it. They're starting to panic somewhat. They seem to know he's off the bomb, though, and that's gonna be a great opening kill. Is there anything he can do with this? The H E's not gonna help him out too much. The flashbang might. Knives are coming out. Oh, no, it's gonna be another round for FlyQuest with Vexite getting the knife kill at the end as well. Disastrous round. Bit of a bonus situation for FaZe. They had residual M P nines. They hadn't got the A W P out yet. They've still got a ton of cash. It's a nice round for FlyQuest. We'll find in double digits here.
Staves that off a little bit. Dexter thinking about it. Probably not worth doing too much here. Broky. Oh, he's... Oh.
You think so? <clears throat> Vexite, an awkward interaction. Rain sitting the smoke. Surely doesn't get two, does he? Coming down to one H P, and Alistair is found out in the end. INS will at least bring one kill back in their favor, but it's gonna be a four on two once again. thirty seconds remain. INS just doesn't anticipate Frozen towards Dark.
Now he's ready for another engagement. And again, he's lightning quick. You can't, <laughs> you just can't face that, can you? You need flashbangs. You need somebody to get rid of that angle. He's gonna get one more.
Oh!
Alistair goes down this time, and he's had a very rough game. five eleven for Alistair, so not his time to shine at the moment. Liazz got a minute here for the one versus three, walking right for the smoke. It's a great headshot to begin with.
Here of the first half of overtime. It's gonna be ropz and Broky both finding a kill. Lovely stuff. Dexter has had some... <laughs> He's absolutely owned Karrigan in middle almost every single round.
Ooh. Actually really good. Look at Dexter just sneaking in the back door, checking everything, gonna win that fight against Rain two and wide, swinging it Frozen in the dark, and he's quick to get <laughs> that shot. Oh my god, what a machine.
Oh.
Three kills in a row for Frozen.
Ins to be tested first, and it's gonna be an uncomfortable interaction here. The utilities thrown out, and as Andy said, they like to go for that split down towards the lower bomb site, utilizing Secret. And for now, though, the world is their oyster. Got the opening frag and flooding the upper bomb site. Frozen will take care of Vexite. Dexter needs a couple more good kills here. Not gonna find them, and it looks like the round is done.
Yeah, I think they changed their minds going from B because they got so much success <laughs> towards the mini position. They were like, all right, you know what? Let's call it off. Let's just go back instead. Lias is gonna end up going five versus three. Deep breath right now, FlyQuest. This is the round you have to win. INS in a good position. Very hard to check this one, and he's gonna get at least the first kill. Dives a little bit further into the corner. Oh, and then not ready. He actually comes back out again. It's very well played. Broky on his own, and this round is secured, so it's five to one scoreline. It's, it's a bit of a slow start, to be honest, but it has to begin somewhere.
Smoke. I'm not. I think they kind of have to push it. They don't really have much else on the map to speak of. They know he's in towards the back boxes, or do they? The comms start to fall apart there. ropz, due to the silencer, I guess he didn't know exactly where he was. And now Liazz looks destined to get another one here. The Molotov will flush him out, but he still finds himself a second kill. Very well played from Liazz, and uh, nothing ropz can do with this one, I'm afraid, as Dexter trying to sniff him out can sense him down towards lower. Alistair's got the call, he's low H P as well. So just looking to deny that plant. It's gonna be six to three, guaranteed. thirty seconds here. ropz with the A W P, holding for any mistakes here to be made by FlyQuest.
Yeah, it's a very, very good uh, bit of recovery work there for uh, head of a Vexite who was all the way back there. Karrigan gonna be found and taken down, so only real question now is, do they want to send the Mac ten or something else to get rid of Rain?
Um, almost certainly. The fact that he's got the A K and they know where he is, like, they'll flash him off, and I don't think he's long for this world. Like, even if he gets a couple of kills here, still worth taking him down. You don't want a player like Rain to have an A K forty-seven and Kevlar in the next round. They're throwing the kitchen sink in his direction now. Need to be careful, I suppose. Don't want to give it all up for free. Uh, closing the gap, trying to make it as uncomfortable as possible, and they will find the kill eventually. The C T's rotating in. You don't have a lot to work with here. The spam coming through. Gets baited out with the shot. And it should be a trade kill for ropz here. He's had an epic round there. Well done to ropz. He, he's been a little bit quiet in the second half. All of FaZe have really. And this is where things can begin to spiral.
Yeah.
We said this round is a must-win. You're up against three five sevens with no Kevlar. And Frozen with his M four. Looks like he might do enough here. Looking for his hat trick. He's gonna find it. Alistair left with almost nothing to do. fifteen seconds, and they've squandered it.
It was the perfect round, the perfect setup, and confidence surging through his veins right now. Maybe oversteps the mark a little bit there, but ropz certainly doesn't. Nice shot towards the sideline to guarantee victory. And indeed, series point. FaZe will be up to twelve. It's INS in a, an enviable position now, as uh, he just has to battle against multiple FaZe members. Karrigan wants a slice of the action.
Already promised you, Henry and I casting, there is gonna be a lot of overtimes, so maybe we could get some more here.
True.
It comes down to the opening. A sick flash setup. It's a classic. Peeking out of Secret is Rain. Broky, the one to set it up, and he just escapes down there. Actually comes back for more. He's done a lot of damage, but Liazz will get him in return. A critical, important return there. Four versus four.
So starting to second guess their setup. C Ts will have to get some intel eventually, Anders. They will hit the footsteps down towards lower, and this is the chance for INS to strike, and wow, he does so in fantastic style.
Well, there we go. Grenade right down. I can't believe Liazz is still alive after that, but it doesn't matter.
Huge.
On the crossfire, it's Broky, and ropz will pick it up. A huge double. And that's enough. FaZe win to time alone.